Witam Was w kolejnym odcinku serii pod tytułem Co mnie wkurwy? I dzisiaj na warsztat bierzemy Kistenberg z serii Xblock. Przedstawimy jego największe wady, największe błędy. Oczywiście mówiąc o błędach, musimy chyba zacząć tak samo jak przy konkurencji polskiej, czyli od karta, ponieważ kart z Kistenberga jest bardzo zbliżony do karta z Kubricka, tak? Mamy również tutaj rączkę na wysuwanym aluminiowym profilu, która jest największym problemem tego systemu skrzyniowego. Tak jak u Kubricka kart jest najgorszym elementem, tak samo jest w Kistenbergu. Obydwie firmy poszły na łatwiznę, tak? Bo łatwiej jest zrobić taką rękojeść niż zrobić porządny teleskop, ale ta rękojeść naprawdę nie dość, że jest mało funkcjonalna, ponieważ tak jak wam pokazywałem na teście wjazdu po schodach, gdy wjeżdżamy po schodach i mamy tylko jeden ślizg, a skrzynka nam się ślizga po schodach, jest to bardzo niestabilne, tak? Lata na boki. Dodatkowo, tak samo jak przy Kubricku, to się zawiesza, tak? Kistenberg jeszcze, żeby być troszkę innym od Kubricka, nie zrobił szerokiego w tę stronę, tak, profilu, tylko poszedł w stronę użytkownika, przez to to się jeszcze bardziej zawiesza na schodach, co jest jeszcze większą porażką niż w przypadku Kubricka. Mam nadzieję, że Kistenberg przemyśli, ponieważ to jest system, który ma bodajże 5 kartów, przemyśli i zrobi karta na normalnym teleskopie i nie będzie szedł w taniość, bo naprawdę ten kart jest najgorszym elementem tego systemu. Gdyby nie kart, można by było to zaakceptować. I gdyby nie jeszcze jedna wada, która będzie wymieniona na samym końcu. Kolejnym minusem, moim zdaniem, wadą czy elementem wkurzającym w tym systemie są konektory. Konektory tutaj Kistenberg poszedł troszkę inaczej niż konkurencja, ponieważ tu mamy konektor z ABS-u na metalowych trzpieniach. Te trzpienie potrafią się wykrzywiać, tak, potrafią się przy jakimś szarpaniu, przy jakimś spinaniu złym, potrafią się skrzywić, później jest problem z zapięciem. Musimy to naprostować, nadgiąć. Da się to wyregulować, jednak bywa tak, że jedna skrzynka nam się bardzo łatwo zapina, drugą bardzo ciężko zapiąć lub przy odpinaniu są problemy, tak? Jedna skrzynka wręcz można jednym palcem ją odpiąć, a przy drugiej będziemy musieli się oburącz zapierać, żeby odczepić konektor.
Kolejną rzeczą, która mnie osobiście denerwuje w X-Blocku, to są nóżki, tak? Nóżki oraz te otwory, które mamy w pokrywach, gdzie siadają nóżki, ponieważ Kistenberg chciał uniknąć wyłamywania się nóżek, tak jak jest to u konkurencji. Zrobił te nóżki takie minimalne, tak? Ich prawie nie ma. I tak samo otwór na nóżki jest bardzo cieniutki. Nie zawsze, ale często jest tak, że jak kładziemy skrzynię na skrzynię, ona jest załadowana, położymy nierówno, jest po prostu nam ciężko tak trafić tymi nóżkami w otwór. Z czasem dochodzimy do wprawy, mniej więcej wiemy, jak to ustawić, ale jednak na początku bywają problemy z trafieniem nóżką w otwór na nóżkę, co też jest bardzo denerwujące i bardzo utrudnia nam pracę, tak? Kolejne, jeśli chodzi o X-Blocka wady, to jest to samo, co mieliśmy w Kubricku, czyli skrzynka mała, tak zwana dwusetka, w której niestety pokrywa stanowi znaczną część całej budowy skrzynki, tak? Jeśli mamy karta zbudowanego, mamy set zbudowany z samych małych skrzynek, tak naprawdę prawie 50% to jest powierzchnia klapy. Gdy mamy klapy funkcyjne, to jeszcze jakoś jesteśmy w stanie tą stratę miejsca zaakceptować, ale gdy mamy skrzynki zwykłe, to jednak z każdą skrzynką tracimy 8 cm i niepotrzebnie dźwigamy. Fajnie by było, gdyby na przykład producenci zrobili coś takiego jak pokrywy do stawania i pokrywy, że tak powiem, lekkie. Bo kto robi w blokach, kto musi przewalić w ciągu dnia tych skrzyń 50, zrozumie mnie, o co chodzi, ponieważ 8 cm skrzyni jednak troszkę waży. Gdy codziennie te 50 skrzyń przełożymy z miejsca na miejsce 10 razy, to jednak jest wysiłek. Chyba że robimy to raz na pół roku przed kamerą telewizyjną, to wtedy też tego nie odczujemy. Ale jednak jako użytkownicy te grube pokrywy, bo ja rozumiem, ona musi być gruba, żeby była wytrzymała, ale jednak nie zawsze nam jest ta gruba pokrywa potrzebna, więc warto by było też pomyśleć o wypuszczeniu jakiejś pokrywy ultralekkiej czy lekkiej, bo nie zawsze potrzebujemy 10 czy 20 skrzynek i wszystkie z bardzo grubymi pokrywami, bo nie na każdej będziemy stawać, tak? A jednak tutaj przez sam zamysł produkcji pancernych skrzyń, tak, jesteśmy zmuszeni do tego dźwigania. Tu mamy karta na wysokiej skrzyni, ale przy kartach na niskiej skrzyni mamy również ten sam problem, który występuje w Kubricku, czyli przy systemie książki nie jesteśmy w stanie otworzyć, bo nam przeszkadza rączka, tak? Bo niestety te zarówno kubrickowskie, jak i kistenbergowskie rączki strasznie mocno wystają, co jest też wielkim minusem.
Kolejna z wad, moim zdaniem, jest budowa zapięć, tak? Są to zapięcia fajne, lekkie, ale jednak tak jak widzieliście na teście wytrzymałościowym, gdzie skrzynki były rzucane, przy większym takim naprężeniu potrafią wyskoczyć, potrafią się uszkodzić. Więc to też jest jakiś tam minus. Jednak metalowe zapięcie, czy metal w połączeniu z poliamidem, czy jakimś innym mocnym tworzywem, moim zdaniem jest solidniejszy. Chociaż same w użytkowaniu są przyjemne, tak, zapięcia, ale jednak przy zdarzeniach jakichś losowych będą mniej wytrzymałe niż te wykonane z bardzo grubych materiałów, czy z materiałów typu metal. Kolejna wada to tak samo jak było przy Kubricku, bo niestety ci producenci lubią powtarzać swoje błędy. Czekajcie, mam tutaj, mam. Producent zrobił fajną platformę, tak? Nie będę skrzynki dwusetki z Kistenberga zdejmować, bo mam akurat tutaj na ścianie, ale zrobił fajną platformę, która daje nam możliwość spięcia X-Blocka i Modular Solution, ale już nie pomyślał, że będziemy chcieli na platformę zapiąć małe skrzynki, tak? Więc tutaj mamy to samo, co występuje nam w Kubricku Serii One przy skrzynkach dwusetkach. Tu, jeśli zapniemy małą skrzynkę, jest problem z otwarciem. To też jest minus. No i też mamy odstającą wtedy rączkę. Kolejna z wad, jeśli chodzi o ten system, to jest chyba wada najistotniejsza, ponieważ Xblock nie ma organizerów, tak? Niedługo mają się te organizery pojawić, ale na razie mamy system bez organizerów, chyba jako jedyny system, bo nawet ich wersja budżetowa, czyli Modular Solution, ma jeden organizer. Xblock oprócz skrzynki dwusetki z kubełkami nie ma nic do organizacji drobnicy, więc to jest bardzo wielki minus, który na szczęście niedługo już producent naprawi, ale jednak. Kolejnym, moim zdaniem, błędem systemowym są kosze. Czekajcie, już wam pokażę, o co mi chodzi.
Jak widzieliście na moim filmie o koszach, producent zrobił chyba jedyne takie kosze na rynku, które są bardzo fajne, ja je bardzo lubię. Fajnie się w nich niesie jakiś materiał na robotę, jednak przez niedociągnięcie możemy je dopiąć do skrzynki, tak? Mamy te takie podstawki pod konektor wysuwane czy opuszczane, ale już producent nie pomyślał, nie dał nam u góry konektorów lub jakiejś innej możliwości dopięcia na górę kolejnego kosza. Więc tu jesteśmy też zmuszeni do ograniczenia się do jednego lub wożenia tego, że tak powiem, na słowo honoru na stosie, nie spiętego razem. Gdyby przy tych koszach były konektory i było możliwość ich spiętrowania kilku, moim zdaniem byłyby to najlepsze kosze systemowe do systemów skrzyniowych na rynku, ponieważ nawet moim zdaniem Milwaukee Packout nie ma takich fajnych, elastycznych koszy i co najważniejsze, tanich koszy, tak? Te kosze naprawdę do organizacji gdzieś na warsztacie, no genialna rzecz, tylko brakuje im możliwości spięcia razem. Gdyby to było, byłoby coś mega, a tak producent niestety troszkę przygrał, nie będę się wyrażać w co, ale jest to wielki błąd ze strony producenta, tak? Bo mamy możliwość tego układania koszy, tak, w stosach, mamy możliwość chowania koszy jeden w drugi, a nie mamy możliwości spięcia ich razem, co jest troszkę dziwne, bo jak wieziemy puste kosze, to ok, możemy sobie je wsadzić jeden w drugi i nam to nie przeszkadza. Ale jednak jeśli wozimy pełne, już ten komfort jest mniejszy, może nam to z wózka spaść. Jeśli chodzi o Xblocka, myślę, że tyle, bo tutaj tak samo już producent, zobaczcie, poprawił ożebrowania w stosunku do konkurencji. Są one mniej wystające, przynajmniej mniej wystające na przykład niż w XL-ce od Kubricka. Na końcu są zaokrąglone, więc też mniej narażone na połamania. Zobaczymy, jak wypadną organizery, tak? Czy tam będzie stuprocentowy system książki, bo jak wiemy, u konkurencji to jest duży problem. Tutaj najważniejsze to jest brak organizerów na chwilę obecną. Kart, który jest jednym z dwóch najgorszych kartów na rynku, tak? Czyli Kistenberg równa się Kubrick, jeśli chodzi o jakość karta. Zarówno oczywiście Modular Solution X-Block Pro 1 i 2, to jest tak naprawdę, nie licząc kilku różnic, jeden, że tak powiem, wuj.
No i mała rozbudowa, tak, tego systemu. Jeśli producent doda organizery, postaramy się je przetestować, zobaczyć co dalej, jak to się sprawdza. Na razie system książki, czyli ważna rzecz, na skrzyniach działa, ale tak samo działa w Kubricku One, tak? Czy będzie działał w 100% w organizerach, czego nie daje nam na przykład, nie daje nam Kubrick organizery serii One. Zobaczymy, nie wiem jak one będą wyglądały, na razie widziałem to w katalogach. Myślę, że na razie tyle, więc aż tak tyle tych wkurzających rzeczy w Xblocku nie ma. Poza tym, że brakuje mu sporo istotnych elementów. Dobra, dzięki, do usłyszenia. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy używacie tego systemu, co was w nim denerwuje. I do następnego odcinka. Cześć!